Wy naprawdę nie macie świadomości tego, jakie pierdoły potrafią zmienić nasze życie. Ja jestem teraz na spacerze i jeszcze cztery czy pięć miesięcy temu byś powiedziała mi, że będę spacerować, to bym cię wyśmiała, bo ja nienawidziłam spacerów. A teraz nie wyobrażam sobie życia bez nich. I jest wiele rzeczy, które zmieniło moje życie, jak na przykład medytacja, dziennikowanie, zdrowe odżywianie, zmiany mindset. Nie masz świadomości tego, że naprawdę to żaden samochód, żadne mieszkanie nie jest wyznacznikiem sukcesu czy czegokolwiek. Możesz sobie powiedzieć, Grażyna, ale ty nic nie masz. No nie mam, a i tak mam więcej niż miałam kiedykolwiek wcześniej. I mam wszystko, czego kiedykolwiek mogłabym chcieć. To nie oznacza, że nie mam ambicji i celów. Chodzi o to, żeby osiągnąć taki stan, w którym naprawdę nie uzależniam swojego szczęścia od rzeczy i od ludzi. I właśnie, żeby osiągnąć taki stan, to musisz wprowadzać małe pierdoły, które myślisz sobie, że to jest gówno. Picie wody? Tak. Właśnie takie, takie pierdoły, które wiele osób pomija i wyśmiewa, bo myśli, że nie działa. Ale myślą tak dlatego, że nie próbują.